Właśnie. Edward, powiedz, jak działa ogrzewanie szklarnią. Tutaj szklarnią, witryną tutaj południową. Działa czy nie działa?
No musisz przyjechać, jak będzie słońce.
<laughs> Dobra, widzicie, słuchajcie.
A bałagan jest tam.
Ale dobra, ale tylko my temperaturę chcę pokazać. Tutaj mamy ile stopni? 7, tak? Plus minus jakieś 7 stopni. 7 stopni jest, słuchajcie, wiatrak chodzi, <laughs> wiatrak chodzi.
No ale możesz dla ciekawostki powiedz, że wyhodowałem nową truskawkę w zimie.
Ale słuchaj, ale... O, w zimie. Ale słuchaj, Edward, ale obiektywnie. Teraz tutaj wewnątrz, tutaj wewnątrz jest 7 stopni, ale na zewnątrz 3.
Tak.
Czyli to jest 3 stopnie cieplej.
No i jak jest mróz, to też prawie, jak jest mróz, to też prawie jest 5 tutaj, jednak mimo wszystko.
Jest w plusie.
Trzyma piersa, tak, tak, tak.
Jest w plusie. Dokładnie. I tu mamy normalną ścianę z drzwiami, okno i tak dalej. Także nic stąd, jak gdyby zimno się tam do środka nie